Tak się boję. Tyle czasu minęło, wszyscy mnie zostawili już w tym domku, poszli sobie i ja nie wiem, czy ona jest gdzieś w moim ogrodzie, czy jej nie ma, czy ja jestem tutaj sama. Czy mogę wyjść i to sprawdzić? <gasps> Ktoś dzwoni! Kto tam? Kto tam jest? Czy to jest ta opętana dziewczynka? Halo? Kto tam jest? Muszę zajrzeć. <gasps> To wy! Hipopotam. To nie jest śmieszne! Co wy tu robicie? Impreza była trzy godziny temu. Zapomnieliście wszyscy i dopiero teraz przychodzicie. No właśnie, aha. A wiecie, co tutaj się działo? Ja się boję bardzo. Jest środek nocy. Chodźcie. No widzę właśnie, że wam się godziny pomyliły. I się spóźniłyście i to nieźle. Zapomniałyście o mnie? Chodźcie. Chodźcie do środka. Chodźcie, opowiem wam, co się dzieje. Czemu tak ciemno? Bo ogólnie to tu była opętana dziewczynka. Robiłam tak ciemno, bo się po prostu boję i nie chcę, żeby gdzieś mnie widziała. Wiecie, jak mam ciemno i pozasłaniane okna, to po prostu ona mnie nie widzi przez to wszystko. Jaka? Jaka dziewczynka? No opętana! Co ty bredzisz? Ja nic nie bredzę! Jest taka dziewczynka. Mówię wam, ona w ogóle dodała mnie na Robloxie. Dodała mnie, wysłała zaproszenie. Ja myślałam, że to jest zwykła dziewczyna, z którą będę sobie po prostu grać. A okazało się, że ona jest opętana. W własnym domu boisz się być? No tak, tak się składa, że się boję, bo ona była na ogrodzie i ona, ona mnie straszy. Pff, z Roblox. Jakim cudem by przyszła do twojego domu? No a skąd mam wiedzieć? No i skoro jest opętana, to może ma jakieś moce. Wy mi w ogóle nie wierzycie. Śmiejecie się. Adresu przecież nigdzie nie podawałaś. No nie podawałam, ale może ona ma jakieś swoje sposoby. Nie chcę o tym w ogóle myśleć. A może masz G P S w telefonie wbudowany? Może masz zwidy? Nie mam żadnych zwidów. Dziwne. To pewnie jakiś troll. Tak? Troll? Zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie. To patrzcie. Ja wiem, że ciężko wam uwierzyć w tą historyjkę, bo ona brzmi jak z jakiegoś horroru, ale ja wcale nie kłamię. Ona istnieje i tu była. Mówię wam, jakbyście przyszli w porę na imprezę, to byście się o tym przekonali. A tak mi oczywiście nie wierzycie. Ta, na pewno. No, no co mam zrobić, żebyście uwierzyli? Czekajcie. Wiadomość. Słyszę, że dostałam wiadomość. Musimy to szybko sprawdzić. Chodźcie, pomóżcie mi. Chodźcie ze mną. Chwila, już patrzę. O ja, faktycznie. Ona napisała cześć. Eee, co ja mam jej odpisać? Nie wiem, nie wiem, co mam jej odpisać. Może... Może nie chcę jej zdenerwować. Może napiszę... Nie pisz do mnie! Nie, to ją ze złości. <gasps> Napisała! Czemu mnie nie zaprosiłaś?
Ale gdzie? Co? Na imprezę? Jak miałam ją zaprosić? Ona się zdenerwowała, że jej nie zaprosiłam. Co mam jej na to odpisać? Znowu słuchajcie, znowu napisała. Poczekajcie, już patrzę. Nie możesz mnie zostawić, zawsze musisz, musisz być przy mnie, inaczej nie będzie zabawy.
Uh-oh.
Jakiej zabawy? Eee, ona jest na mnie wściekła, że ja jej nie zaprosiłam i dlatego sobie tak sama przyszła. Ja jej nie zaprosiłam na imprezę, bo to przecież jakby tylko miałam ją znajomych w Robloxie, a nie, że to jest od razu moja taka normalna znajoma przyjaciółka, dlatego jej nie zaprosiłam. I ona mi grozi? Ona mówi, że jak nie będę z nią się bawić, to nie będzie żadnej innej zabawy i nie mogę jej zostawiać. Czyli ja ciągle mam z nią grać? Napiszę jej, nie będę z tobą ciągle grać. I wykrzyknik. Zaraz, ona znowu napisała. Już patrzę. Czy nie rozumiesz? Musisz ze mną grać teraz i zawsze. <gasps> Co? Przecież ja nie będę do końca życia z nią grała. W tą grę. Mam też normalne, zwykłe jakieś życie. Ona jest, ona jest dziwna bardzo. Nie będę z nią grać teraz i zawsze. Niech ona sobie to wybije z głowy. Dlaczego się ona mnie uwzięła? Czego ode mnie chcesz? Może coś takiego, bo już nie mam pojęcia, o co ją pytać. Ale nie będziesz z nią grała codziennie, co nie? No przecież nie będę. Ja muszę tutaj inaczej funkcjonować. Też mam inne rzeczy na głowie, a nie, że ja mam z nią ciągle grać. Codziennie, non-stop. I zresztą w nocy to samo. Czekajcie, bo znowu napisała. Wiesz, co się stanie, jeśli mnie opuścisz? Będziesz mnie słyszeć wszędzie. <gasps> Jak, jak? Ale to niemożliwe jest. Ona jest creepy. Ja wiem, że ona jest creepy. Czy, czy ktoś... Macie pomysł? Kto to może robić? Może ktoś się podszywa? Co jeśli to nie człowiek? No weźcie! Nazwa to opętana dziewczynka, ale przecież każdy mógł sobie takie coś zrobić. Więc nie wiem, co mam o tym myśleć. Czy to prawdziwa dziewczynka? Czy jednak tak jak sugerujecie? Poczekajcie, coś musimy jej odpisać. Co mam jej na to napisać? Pomóżcie, bo ja nie mam pomysłu. Boję się po prostu. Spytaj się, kim jest. No dobra, ale raczej wątpię, żeby ona mi powiedziała, kim jest, ale dobra, spróbuję. Kim jesteś? I wykrzyknik też dam. Okej. Zobaczymy, czy coś mi odpisze.
Uh-oh.
Napisałam, napisałam, czy ona, czy ona mi powie, kim ona jest? Chciałabym wiedzieć. To by mi bardzo dużo pomogło. Napisała. Obiecałaś, że będziesz przy mnie. Nie możesz się teraz wycofać.
Tyle, że ja jej nic nie obiecywałam. Ale ja ci nic nie obiecywałam. Przecież to, że ją dodałam, no to tak każdego dodałam do znajomych. To nie oznacza, że jakby już muszę z nią non-stop grać. Ona chyba zwariowała. Poczekajcie, bo znowu. Dlaczego nie chcesz ze mną grać? Pamiętasz, jak dobrze się bawiłyśmy? Co? O nie. Co? Ja się wcale dobrze nie bawiłam. O nie, już miarka się przebrała. Ja się wcale dobrze nie bawiłam. Zmuszałaś mnie do grania z tobą ciągle. Byłam... Co ja piszę? Z tobą ciągle. Byłam bardzo zmęczona. Dwie noce nie spałam. Dobra, napiszę jej tak. O, o, chyba ją zdenerwuję. Ale to niechcący. No bo ona sama już mnie denerwuje. Przecież ja nic nikomu takiego nie obiecywałam, że będę z nią ciągle grać. No ona jest zwariowana? Ja nie mam czasu ciągle siedzieć przed komputerem. O nie. Wiecie, co ona napisała? Nie masz wyboru. Musisz ze mną grać. Inaczej znasz konsekwencje. Jakie konsekwencje? Bella, jakie konsekwencje? No nie wiem, jakbym wiedziała, to też bym nie pytała. Yy, napiszę tak. Jakie konsekwencje? Czy ona mi powie? Zapytam ją po prostu. Może mi powie. O, czekajcie, napisała. Hihi. Co? To nie jest żadna odpowiedź. Nie, no nie. To nic mi nie mówi. Myślicie, że ktoś robi sobie żarty? Ja nie wiem, co mam o tym myśleć. Kim ona jest? Dlaczego akurat się mnie uczepiła? Akurat jak miałam imprezę, to przyszła nas straszyć. Może ona chciała, żeby te wszystkie inne osoby mnie zostawiły samą. Ale teraz jest nie po jej myśli, bo przyszły kolejne osoby, ci spóźnieni goście. I ona znowu chce przeszkadzać, tym razem pisząc na komputerze. Nic więcej ona nie pisze. Tylko napisała hihi i nic więcej nie wiem. Może coś jej napiszę. Spytaj się, dlaczego akurat na ciebie się tak uwzięła. Przecież jej nic nie zrobiłaś. To odpisz jej haha. To wcale nie jest śmieszne. Nie będę jej pisać haha. Dlaczego akurat się na... na mnie uwzięłaś? Co ci zrobiłam? Dobra. Mam nadzieję, że powie.
Hmm, jak ja jej w ogóle nie znam. Jak ja w ogóle nie wiem, kim jesteś. Okej, może od razu powie, kim jest, to, to będzie sprawa załatwiona. Zapytałam, ale nic. Czekajcie, znowu. I pamiętaj, że w tej grze nie ma ucieczki. Jeśli mnie zostawisz, żałować będziesz i to bardzo. To trzeba gdzieś zgłosić. No ale gdzie ja to zgłoszę? Kto mi uwierzy, że ktoś pisze do mnie na Robloxie? Hmm, może faktycznie przydałoby się pójść jutro na policję. Yy, czekajcie, bo kolejna wiadomość przyszła. Zaraz, jesteś moją przyjaciółką, nie chcę, żebyś cierpiała, ale musisz być przy mnie teraz. Jakie teraz? Błagam, nie zostawiajcie mnie tylko. Zostańcie ze mną. To wy jesteście moimi przyjaciółmi. Takiej przyjaciółki ja nie chcę jak ona. Tak jej napiszę. Przyjaciele są teraz ze mną. Ty nie jesteś moją przyjaciółką. Nie mogę pokazać jej, że aż tak mocno się jej boję, bo po prostu non stop już będzie mnie straszyła. Mam nadzieję, że dobrze, że jej się postawiłam i już da mi spokój. Mam nadzieję, że tak będzie. Błagam was, tylko mnie nie zostawiajcie. Nie wychodźcie teraz. Najlepiej to śpijcie na noc u mnie. To wszystko jest podejrzane. No wiem, że jest podejrzane, ale nie mam pojęcia, kim ona jest. Poczekajcie, ona coś napisała. Niech to będzie nasza mała tajemnica, zrób to dla mnie, a wszystko będzie w porządku. Na pewno. Ale co mam dla niej zrobić? Przyjaźnić się z nią? I o to jej chodzi? Nie będę się z nią przyjaźnić. Weźcie ją ode mnie. Zabierzcie ją. Ja nie chcę się z nią przyjaźnić. Kto to może być? Bella, nie pisz już nic. Mam nic nie pisać? Napisz, że musisz kończyć. Ale ja nie mogę tak po prostu kończyć. Czekajcie. Nowa wiadomość. E, zawsze mówiłam, że przyjaźń to coś ważnego. Nie chcesz, żeby ktoś nas rozdzielił, prawda? Czy to jest groźba? Słuchajcie, ona wam grozi. To jest straszne. Tak, ona ma was na myśli, a jeśli ona ma was na myśli, trzeba coś z tym zrobić. Jest chyba o was zazdrosna. Ona nie może cię tak szantażować. No wiem, nie może. No kim ona zresztą jest? Nie powinna. Zresztą ja, jak ona do mnie może mówić, że zawsze mówiła, że przyjaźń to coś ważnego, jak ja nigdy z nią w ogóle się nie widziałam, nie rozmawiałam. Poczekajcie, bo znowu wiadomość. Czasami lepiej nie znać tajemnic, ale jeśli mnie opuścisz, wszystkiego się dowiesz. Przecież to jest ewidentny szantaż. Przestań mnie szantażować. Tak jej napiszę.
Jezu, co ja mam jej powiedzieć? Co ja mam jej powiedzieć? Ona nas widzi. Może teraz trzymaj się nas. Będzie bezpieczniej, bo ona chce się zemścić tylko na tobie. No a jeśli wam też coś zrobi? Yy, poczekajcie. To zostaniecie u mnie na noc? Tak, jasne. Dobra, dzięki. Mam nadzieję, że już przestanie do nas pisać. Nie pozwolimy, żeby coś ci się stało. No znowu napisała. Poczekajcie, sprawdzę to tylko. Nie będę już jej nic odpisywać. Gdzie jesteś? Nie mów jej. Nie, nie mówię. Ja jej nic nie odpisuję. Ona się tylko niecierpliwi. Poczekajcie. Ostatnia wiadomość. I, i wyłączam komputer. Nie będzie ona mnie tutaj więcej straszyć. Z wami już czuję się pewniej. Nie chcesz przecież, żeby ktoś powrócił, prawda? Co to znaczy? Kto? O kogo jej chodzi? Muszę napisać. Kto? O... O kogo chodzi? Kogo masz na myśli? Mów szybko. Nic nie odpisuje. Chyba już jej nie ma? Gdzie ona jest? O nie! Nie jest już aktywna. Poszła sobie. O, o, boję się. Musimy się chyba tutaj gdzieś zaszyć. Zgaśmy światło, tak żeby w razie czego nas nie znalazła. Komputer? Trudno, jak poszła, to ja go też zgaszę. Boję się. Zostańcie ze mną na noc. Musimy się trzymać razem. Może zamknijmy się w łazience? Albo, albo nie wiem, gdzieś, gdzie może być bezpiecznie. Boję się, że ona nas tutaj znajdzie. Pewnie do nas idzie. Przestań tak mówić! Co ty z nią jesteś w drużynie, że tak mnie straszysz? Będzie dobrze. Gdzie śpimy? Nie wiem. Może pozamykamy mocno dom i wszystko. E, może w łazience? Jak przyjdzie, to uciekamy. A, teraz jednak uciekamy. To nie musisz skrywać takiej cwaniary. Wiemy, że też się boisz. Może faktycznie będziemy spać w łazience. Może z cztery śpiwory się tutaj jakoś zmieszczą. Nie wiem. Zgasimy światło i będzie okej. Musimy tutaj przeczekać noc, słuchajcie. A w dzień raczej jej tutaj nie będzie. W dzień będzie bezpiecznie. W takim razie może zmieniajmy się. Bądźmy na baczności. Bądźmy tak na warcie. Najpierw ja godzinę, a później się zamieniamy, okej? Dobry pomysł z tymi dechami. Dobra, słuchajcie, to najpierw będę pilnować ja. Dobranoc.